On the run from my given disaster.
Witajcie, my jesteśmy ToNaSzlak i udało nam się odbyć około trzydziestodniową podróż po Portugalii. Wyprawa autem z noclegami na europejskich kempingach, korzystając z dmuchanego namiotu.
Weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on.
Przejechaliśmy około dziewięć tysięcy kilometrów przez cztery kraje do Portugalii.
I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and
Do Portugalii jechaliśmy pięć dni, odwiedzając Belfort we Francji oraz Mutriku i Santiago de Compostela w Hiszpanii.
me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Ocean Atlantycki. I tu Pireneje.
In the heat from a hot California.
Jesteśmy w porcie w Mutriku. Okazuje się, że jest to bardzo fajne, fajne miasteczko.
If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving.
Zwiedzanie Portugalii rozpoczęliśmy od północy, od Porto, a w sumie od Espinho, dwanaście kilometrów od Porto.
Till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads that never end. Lost my head over my back between the jars and bottle jack. Just me and all the red lights. Keep on driving and driving.
Odwiedziliśmy najbardziej kolorowe miasteczko na wybrzeżu w Portugalii, czyli Aveiro i Costa Nova. Pojechaliśmy do Coimbry, trzeciego co do wielkości miasta w Portugalii, słynącego z uniwersytetów.
Jesteśmy na głównym placu uniwersytetu. Coimbra, Coimbra to miasto uniwersytetu.
All the memories just lingers, lingers on. On repeat like it is never gonna stop. I can't help myself from feeling all alone. But you got me, Good, but you got me good.
Sentymentalna Fatima i cudowne Nazare, które zaskoczyło nas mega pozytywnym klimatem.
No słuchajcie, tak jak mówili, faktycznie, no nie dość, że widoki, to plaża jest super, bo jest bardzo duża, piaszczysta. Pomimo tego, że nie ma tych dużych fal, e, to można wypocząć, ale w miasteczku już trudno wypocząć, bo jest bardzo, bardzo dużo turystów.
Oh, I know I should be moving, moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the roads that never end. Lost my head over my back between the
Nazare. Pięknym zachodem słońca udało nam się zobaczyć.
driving and driving.
Cudowne Obidos z rycerskim klimatem i muzyką, która była puszczona przez głośniki na głównej ulicy w miasteczku.
No klimat jest przecudowny. No, turyści się zbierają. Turyści się zbierają coraz więcej. A my jednak jesteśmy ranne ptaszki. Szybko się spakowaliśmy i wyruszyliśmy w drogę.
I swear I never thought it would matter if I'm gone by now. All my weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving along the
Dotarliśmy do cudownej Lizbony, która skradła nasze serca.
Mamy windę. Szukamy mamę, która stoi w kolejce.
Zrobiliśmy wycieczkę do Sintry, która kojarzy nam się z chłodem i letnią pogodą, no i z ogromnymi kolejkami.
My weakness keep on linger, linger on. On repeat like it will be my favorite song. Oh, I know I should be moving, moving on, but you got me good, you got me good. I keep on driving till it bends, till it feels like I pretend. Keep on driving and driving.
Z Lizbony kierowaliśmy się dalej na południe, w kierunku wybrzeża Algarve. Odwiedziliśmy koniec świata za mgłą, Sagres, cudowną Salemę, Lagos, Faro oraz Armação de Pera.
Takie plaże, fale, serwerzy. Portugalia.
In the heat from a hot California, I forgot how you looked like in rain. I swear I never thought it would matter if I'm gone by now. All my weakness keep on
Jednym z największych wydatków na całym wyjeździe to rejs po wybrzeżu i jaskiniach Algarve. Serdecznie zapraszamy na odcinek z rejsu, bo pomimo wydanych stu euro nie żałujemy ani jednej spędzonej chwili.
I keep on driving till it bends, still it feels like I pretend. Keep on driving.
Jaka woda?
Zimna, a jak myślisz?
Pływaj, pływaj. Słuchajcie, w tej chwili walczymy o życie. Jest to nierówna walka. Yeah!
Na koniec, zatrzymując się na noclegu w Toledo, udaliśmy się na urocze i klimatyczne Pireneje we Francji. Pojechaliśmy do Owernii, regionu wygasłych wulkanów, i podróż zakończyliśmy w Belfort we Francji, na kempingu miejskim, którym rozpoczęliśmy całą wyprawę. Na Waszą prośbę nagrywam te małe podsumowanie podróży. Często zadajecie pytania o koszty. Średnia cena pobytu na kempingach w Portugalii za cztery osoby to około trzydzieści pięć euro. W Espinho kemping miejski, namiot, cztery osoby, auto i prąd to dwadzieścia dwa euro. Ale w Lizbonie zapłaciliśmy pięćdziesiąt euro za dzień. Czyli trzydzieści pięć dni w podróży razy trzydzieści pięć euro to tysiąc dwieście dwadzieścia pięć euro za same kempingi. Koszty paliwa średnio w wakacje dwa tysiące dwudziestego drugiego to euro dziewięćdziesiąt za litr diesla razy dziewięć tysięcy przebytych kilometrów. Nasze auto spaliło około sześć litrów diesla na sto kilometrów. Także koszt paliwa na całej wyprawie to około tysiąc euro.
I know I should be moving, moving on.
Zakupy podstawowych produktów najczęściej robiliśmy w Lidlu, który nie różnił się od naszego produktami, ale też i cenami tych produktów. Dlatego tych kosztów nie liczymy, bo w Polsce robilibyśmy takie same zakupy.
My head over my back between the jars and bottle jack. Just
Przykładowo w Portugalii za lody płaciliśmy dwa i pół euro. Za piwo w Lizbonie zapłaciłem także dwa i pół euro i także dwa i pół euro zapłaciliśmy za bifanę, czyli bułkę z wieprzowiną. Natomiast najtańsza jest chyba kawa, bo za kawę płaciliśmy osiemdziesiąt centów plus euro za pyszne słodkości portugalskie.
I forgot how you looked like in rain.
Namiot dmuchany rozbijaliśmy na trzynastu europejskich kempingach.
If I'm gone by now, all my weakness keep on linger, linger on.
Temperatura jest na razie nieco niższa niż się nam wydawało i trochę nam chłodno. Idziemy zjeść śniadanko.
Portugalia zaskoczyła nas pogodą, słońcem, ale nie upałem. Wracając do Owerni mieliśmy ogromną burzę i wszystkim zadającym pytania, czy nie boimy się o namiot, polecamy go bardzo mocno i polecamy taką formę spędzania wolnego czasu. Na koniec dosyć duży koszt, który doliczamy do wydatków, to ubezpieczenie dla podróżujących od następstw i nieszczęśliwych wypadków. Tego na szczęście nie musieliśmy używać. Nasze ubezpieczenie na trzydzieści pięć dni pod namiotem dmuchanym po Portugalii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosiło około osiemset pięćdziesiąt złotych. Dodatkowo polecamy wykupić najkorzystniejsze ubezpieczenie dla auta i maksymalny assistance.
To już nagrywam.
Mhm. To dobrze, że nagrywam. Witam Was, widzowie.
Feel like it is never gonna stop. I can't help myself from feeling all alone. But you got me good, oh, you got me good.
Ale pięknie, co? Ale widok, jać. I ta droga.
Przekraczamy granicę.
Serdecznie zapraszamy do oglądania materiałów na naszym kanale z podróży po Portugalii. Jeżeli spodobał Ci się nasz pomysł na wakacyjną przygodę, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw ślad po sobie, czyli komentarz i łapkę i czekaj na nasze nowe relacje z podróży.